No i tak dla sprostowania, tak powiedziałam, fajny etap po prostu, żeby podkreślić, że jednak coś się dzieje i idziemy do przodu, ale tam nadal jest demolka i to straszna. Ponagrywam, jak będę już na miejscu. No ale nie poddajemy się, działamy. No ja ciągle wierzę, że te święta na pewno babcia, znaczy, no i tak nie będzie w święta siedziała tam, wiecie, sama, ale że już będzie u siebie, a święta i tak spędzimy razem, na przykład u mojego taty. Więc ten grudzień jest taki chyba takim wyznacznikiem dla nas wszystkich. Jakiego powera nam daje, żeby się...
Pacjent nie pali. Paliwo, paliwo. Tutaj widać w miarę sucho na tym odstojniku. Wojtek mówi, że gaśnie. Że gaśnie, gaśnie, gaśnie. To niedobrze, że gaśnie, ale bardziej bym chciał znaleźć przyczynę, dlaczego gaśnie w ogóle. Na 200% akumulatory nie trzymają, co nie jest fajne, więc trzeba to na szybko zweryfikować. Znaczy nie, to nie jest problem akurat. Bardziej bym się martwił tym, że on potrafi sobie podczas tutaj gdzieś jazdy zgasnąć. To już nie jest fajne. Nie, kurde, paliwo chyba. Ale to ewidentnie jakby miał ten, jakby go dusiło z zapowietrzeniem się. Nie sprzedajemy go, co ty? Nowy traktor? On ma już 14 tysięcy zrobione. Jedyne. To są proste awarie, Wojtek, pokaż. Co tam?
Tutaj widzisz, Grzesiu?
No.
Przed samą opaską, nie?
Ty, ale ciekło tu?
Tutaj ciekło, no.
No dobra.
No to dzisiaj nic o JCB.
Dzisiaj nic o JCB.
Ale rano powiem ci, Grzesiek, że on fajnie fruwał.
Wiem.